Przedstaw się.
Cześć, Marika.
Hejo.
A ja Nadia. Jeszcze nie.
78.
Magdalena. Dzień dobry, siemanko. Wita się z wami najlepszy youtuber. <laughs> Dzisiaj będę nagrywał swoje dzieciaki z wycieczki, bo tak bardzo chciały. To jedziemy właśnie zawieźć Nadię do koleżanki. Moja żona jak się cieszy, że będzie zadowolona, uśmiechnięta idzie. Jedziemy Nadię zawieźć do koleżanki, a później jedziemy na cmentarz odwiedzić groby polskich lotników. Jak się cieszą. A tu Nadia, przedstaw się.
Cześć.
<laughs> I to?
Mam na imię Marika.
Hejo.
A ja Nadia. Jestem średnia.
I najmniejsza biegnie kto?
Laura. I ja...
Magdalenka też idziesz się pobawić na placu zabaw?
No muszę je popilnować.
No Magdalenka, no.
Mama, dasz
Jak w kopalni soli, co?
Czekaj. Co?
Proszę, dasz pieniądze?
Nie mamy pieniążka.
Wiesz, to trzeba całego funta, ja mam po 50 pensów.
Chodź, kiedy indziej jeszcze zrobię.
Okej, tak, Marika, ale ja będę tu. Okej.
70, 80,
Jeszcze nie.
Magdalena szuka drobnych.
90.
Zasponsorować co? Przejażdżkę?
Przejażdżkę.
<laughs> O, akurat nam się udało znaleźć karuzelę, która akceptuje drobniaki, a całego funta nie mieliśmy na poprzednie przejażdżki i dziewczynki były trochę smutne, ale...
40, 60. Zobaczymy, czy nie zje. Puść, puść.
Magdalenka, nie chcesz? Sobie pojeździć?
Nie tym razem.
No i niestety nie udało nam się znaleźć zniczy. W Fareham byliśmy w Wilko, w Fundlandzie. W Fundlandzie byłem jeszcze w BM Garden i niestety nie ma nic. Jedynie co tak widzieliście, dziewczyny pojeździły na karuzeli. I teraz śmiechamy do auta.
Łapada. Cześć, jestem Laura, a to duża ja jestem Malika, a to też duża Malika, a ja jestem mała. Popatrzcie, jaka jestem mała. To tylko powiedz.
No, wróciliśmy, poszukaliśmy te zniczy. Jedziemy teraz po Nadię, bo jest u koleżanki. Jesteśmy po szybkim obiedzie, drugie danie zjedliśmy właśnie. Jedziemy po Nadię, jedziemy dalej poszukiwanie zniczy. I jak się uda, to pojedziemy ze zniczami na cmentarz Chichester, a jak nie, to bez zniczy też pojedziemy.
No i tak, że... To możesz mówić coś. No tak.
Tak,
Się, kochamy was, papa!
Teraz będziemy wracać do domu, jest bardzo, bardzo ciemno.
A już jest godzina 20:12, jesteśmy po mszy i uciekamy.
Z tyłu wyrastają jednorożce.
<laughs> I uciekamy do domu. Już tyle na dzisiaj. I pierwszy, chyba nie ostatni odcinek z dziećmi, czy ostatni odcinek z dziećmi?
Pierwszy.
Pierwszy, ale nie ostatni, tak?
Nie.
<laughs> Także do następnego i do zobaczenia. Hej. Z Panem Bogiem.